Widzowie, jak wiecie, dostałem paczkę słodyczy na urodziny i dostałem takie coś. Haribo Party Pack. Stwierdziłem, że to otworzymy, zobaczymy, co jest w środku. Z 30 mini paczek widzę, że jest i powinny być głównie te, w sensie te 4 plus takie żelki. Zobaczymy. Ja się jaram. Otworzymy to. Dla was też, o, poszło. Generalnie ciekawe, co tam jest. Ale generalnie, no, tak jak tu pisało, mamy takie lukrecje. A co tu dalej są? A, to jest Star Mix Perksy są. Happy Cola. Jeszcze powinien być zwykły Haribo. Tak jest. I to takie, te takie. No. Czyli generalnie wszystko się zgadza, nic tam więcej chyba nie ma, po prostu to się powtarza. I to Haribo to wszyscy znają, to samo, raczej to tam się nie będzie bardzo różniło. Ale tak samo, tą lukrecję, no. Dobrze, otworzymy sobie ten Star Mix. To jest po prostu chyba taki miks żelków. Otwieramy. Próbujemy. O, mamy smoczek. No. Z innych żelków mamy jajko na przykład. Tam te standardowe Haribo. No generalnie wszystko się zgadza, zajebista paczka. Ja polecam. Jeszcze wam powiem, jak to pachnie w środku. No generalnie czuć plastik bardziej niż te żelki, ale umówmy się, że jak wszystkie są popakowane w takie woreczki, no to nie ma co się dziwić. No ale jeśli tak powiem, to ma 484 gramy. No i Happy Cola Mini, Golden Mini Star, Mix Mini, Ruletka Mini, Roulette Roll Mini. Także no, tak to wygląda. Ja polecam. Do zobaczenia wkrótce. Elo.